Witam. Sytuacja jest napięta ze względu na to, że od pewnego czasu, czyli gdzieś od około miesiąca czasu, jesteśmy nękani przez służby policji, Straży Miejskiej, Urzędu Skarbowego. Kontrole są nasilone. Wiemy o tym, że jest to zlecenie pana naszego nowego prezydenta, który chce się pozbyć prywatnych przewozów w Wałbrzychu. Oficjalnie to wszędzie wypowiada. Przykrywa się, że nie ma żadnego znaczenia to, co on powie do policji, że nie jest uzależniony od tego, że policja nie jest od tego uzależniona. Są inne informacje, policjanci przy kontrolach oficjalnie nam podają, dlaczego jest to robione. Jesteśmy nękani, jest nam utrudniane wykonywanie transportu i zarobku ze względu na to, że policja zatrzymuje nas po 3 razy na jednym przystanku, wysadza nam ludzi, sprawdza stany techniczne aut i po prostu w wielu przypadkach, i mamy na to dowody, mamy protokoły, gdzie tak, są te kontrole robione na zasadzie takiej, że auta są w dobrym stanie w większości, a to, co są zabierane dowody rejestracyjne, to są zabierane po prostu za zwykłe jakieś drobne rzeczy.
Powiem tak, że jeśli chodzi o zadania samorządu, jednostki samorządu gminnego, to jest zadanie własne. Organizacja transportu, artykuł 7 punkt 4 mówi o pewnych sprawach związanych z masową komunikacją i transportem na terenie miasta. Natomiast w artykule 14, w punkcie 14 artykułu 7 jest mowa o tym, że powinien zapewnić także samorząd bezpieczeństwa. W związku z tym wszelkie kontrole, czy to są kontrole zbiorowego transportu, czy kontrole prowadzone w stosunku do osób prywatnych, jeśli chodzi o bezpośrednie korzystanie z samochodu prywatnego, policja ma prawo kontrolowania i tutaj ja nie widzę żadnego związku bezpośredniego takiego, że oto pan prezydent Szełemej jak gdyby na was tutaj w tej chwili na przewoźnikach prywatnych w jakimś sposób tutaj no, próbuje wywrzeć jakąś presję.
To może już przerwę panu tą wypowiedź.
Nie widzę tego tak, żeby to było tak często, ponieważ te sygnały, które są odbierane od mieszkańców, oni uważają, mieszkańcy uważają te telefony, które odbieram rano i po południu, oni uważają co innego, że dlaczego takie rzadkie są kontrole. Dlaczego, proszę spojrzeć, dlaczego te busy wszystkie mają ciemne szyby?
Pasażerowie się skarżą, że kierowcy zabierają ponad komplet. Dlaczego zabierają ponad komplet? Ponieważ no, to są dodatkowe pieniądze.
Ale którzy pasażerowie, panie naczelniku, o czym pan...
Z jakiego rozliczenia? Chwileczkę. Teraz no pasażerowie, no ci, którzy...
Mówmy o faktach.
No, niech pan o
Mówmy o faktach.
No to o faktach mówię.
faktach mówi. 12 razy auto skontrolowane w ciągu 2 dni, panie naczelniku.
Jak 12 razy?
12 protokołów ma mój kierowca, ma panu pokazać?
No to nie... Tak, oczywiście, niech mi pan pokaże.
No i pokażę, na każdym przystanku, zaraz panu pokażę.
Niech mi pan pokaże. Niech mi pan pokaże. 12 protokołów, żeby...
Niech pan nie opowiada, niech pan nie opowiada bzdur. I to, co pan mówi, panu powiem oficjalnie. Jesteście szykanowani, jesteście wysłannikami pana Szełemeja i chcecie doprowadzić do tego, żeby nam utrudniać działalność gospodarczą.
25 dowodów rejestracyjnych MPK i 15 u prywatnych przewoźników.
Tak.
Więc jak na kontrolę 82 pojazdów, zatrzymanie 15 dowodów rejestracyjnych jest naprawdę, wydaje mi się, niedużą liczbą.
Ale to nie chodzi, ale teraz niech pani, przepraszam, że pani przerwę.
Główną
Ale proszę dać dokończyć, dobrze?
przyczyną zatrzymania był przede wszystkim stan techniczny. My, jeżeli mamy uzasadnione podejrzenie, że samochód może być niesprawny i zagraża bezpieczeństwu przewożenia ludzi, wtedy możemy zabrać dowód rejestracyjny i skierować was na stację diagnostyczną. Kolejna sprawa. Dlaczego pod koniec sierpnia Państwo twierdzą, że jest nagonka? Dlaczego pod koniec sierpnia, na początku września były wzmożone te kontrole? Weźmy pod uwagę to, że był koniec wakacji, początek roku szkolnego. I w momencie, gdy rozpoczyna się rok szkolny, busami bardzo często podróżują dzieci i młodzież do szkół.
Bardzo.